E, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, wszystkich sympatyków. E, zapraszam na wstępie do subskrybowania kanału, do dawania <clears throat> łapki w górę, jeśli filmiki Wam się podobają, e, do komentowania. E, bardzo miło czytać Wasze komentarze. E, w ramach możliwości e, udaje mi się czasami na nie odpowiadać, nie zawsze, bo jest dużo pracy. Przede wszystkim najpierw się trzeba zajmować tymi gołąbkami. E, dziękuję za dużą oglądalność, za bardzo wiele właśnie pozytywnych komentarzy, pozytywnych łapek w górę, e, pozytywnych telefonów do mnie. Dużo też jest pytań odnośnie prowadzenia młodych, chorób. E, koledzy mają duże problemy z młodymi, duże straty, duże problemy zdrowotne. <clears throat> Ja mniej więcej pokazuję, co się u mnie dzieje. No i dzisiaj jesteśmy tutaj w gołębniku młodych, bo jakby trochę zaczyna się sezon gołębi młodych. Zaczyna się, ponieważ dzisiaj mamy zgrywanie spisów. E, przy okazji lotu próbnego jest koszowanie na lot próbny osiemdziesiąt kilometrów. E, koszowanie z nocowaniem w kabinie, czyli koszujemy dzisiaj wieczorem. Jutro przylot mm, gołąbków z lotu, także normalny jakby lot. Troszkę to tak traktuję jak taki sprawdzian generalny, ponieważ chipy zostały e, założone na gołąbki e, i e, sprawdzian generalny, jak to będzie wyglądać, jak będą wchodzić e, z lotu, e, z normalnego, jak się zachowają po locie. E, też właśnie będzie trzeba baczną uwagę po locie zwrócić na zdrowotność gołąbków, więc, więc będzie, ja to traktuję jako taką próbę generalną, próbę generalną. Za tydzień pierwszy lot konkursowy, a za dwa tygodnie pierwszy lot do G M P, czyli to, co faktycznie interesuje mnie w sezonie. Potem trzy ważne loty i, i, i te najważniejsze. A dzisiaj, tak jak przed, przed zawsze, w dniu koszowania gołąbki właśnie, e, tak powiem, się posilają. Zawsze widziałem u hodowców, że jak głodne zabijają się za tą karmą, mimo że dostają do oporu, to rano mają apetyt i mają ochotę iść jeść, więc tak to u mnie wygląda. Ochoczo tutaj e, wcinają. Tu się rudzielce dwa zaczęły prezentować, nawet nie idą do jedzenia.
E, tylko co one to kombinują. Także jak mówię, nie są, nie są jakoś przesadnie głodne te gołąbki. Coś go tam gryzie chyba, czy co. O, tak to, tak to tutaj u mnie wygląda z tą młodzieżą. Także zjedzą sobie posiłek i będziemy je potem łapać <clears throat> na koszowanie. Koszowanie jest wieczorem, więc jakby później e, normalnie jeszcze będą miały znowu posiłek, więc, więc one tam głodne na pewno, na pewno nie pójdą. A, szymelek, pitbullek. A już kończą jedzenie. Jedne już coś podziobały, a, <clears throat> a nie, jedne przyszły z, po, z poprzedniego przedziału. No tak można się nim, ja mogę przyglądać się nim. O, rudy, same rude nam się tu prezentują. Chociaż akurat tu też jest połowy rudy, o. A tu stry rudzielec. Także co wam tam dokucza? O, główkę, a jak główkę pierzy. Piszczale ma na główce, nie wiem, czy to będzie widać na dziobku. Pokaż główkę. Piszczale z nich schodzą. O, główkę pierzy. Na uszach. <clears throat> Pogody są fajne. No. Także zapraszam na koszowanie i, i przylot. Już naszykowane, już sobie powyciągałem a, do łapania gołębi, bo za niedługo będą łapane na lot, żeby je zawieźć próbny. Ale jeszcze teraz, <clears throat> że tak powiem, karmienie popołudniowe. Chodź, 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 chodź. O, wcinają z apetytem, jak widać. Ale i tak się nie zabijają, tak jak u niektórych. Jakby któryś tam gdzieś zabłądził, że miał siły, nie szedł na głodno, nie zgubił się, to właśnie mają jedzonko. Nie będę miał ich na sumieniu, żeby mi e, w głodzie wracały, żeby gdzieś głodne do kogoś wchodziły.
Ach, jak wcinają pięknie. Piękny widok i będę za chwilę łapał ich na koszowanie. Tutaj drugi przedziałek, o, też wcinają. One idą za mną. Trzeci przedziałek wcinają, także wszystkie ładnie jedzą. O, ochoczo. I za chwilę będę je łapał. Znaczy za chwilę, za, za godzinę, półtorej. Eee, bezpośrednio przed samym łapaniem nie karmię. No ale wiadomo, żeby się nie zwymiotowały, to musi się im to uleżeć w brzuszku i dopiero potem będą łapane. No i jedziemy na koszowanie. Gołąbki połapane. No i tutaj w klatkach nasze gołąbki pokoszowane na punkcie wkładań. Będziemy do kabiny je ładować. Także tu mamy kabinę. Odjeżdża na trasę, miejscowość Krapkowice. Jest to około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów. A wiadomo, tu akurat próbny lot, to tam dokładnie nie wiem ile kilometrów, bo listy nigdy nie było. <laughs> Wiadomo, to jest, ale jest to dobre osiemdziesiąt kilometrów, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów, coś takiego. Także życzymy wszystkim dobrego lotu. No i mamy piękny poranek, a tam balon startuje. Także dzisiaj będzie lot próbny, może się uda coś nagrać. Idę podłączyć zegar, pokarmić gołębie. Będziemy działać. No i podłączamy zegarek. jedenasty dzisiaj. Sierpień, szósta dwadzieścia pięć. Za chwilę będą gołębie puszczone za dziesięć minut. No i będziemy czekać. Idę po karmę. No, także gołąbki wypuszczone, godzina szósta trzydzieści pięć. E, mają jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów. Tak myślę, że godzinkę polecą, ponad godzinę. Godzina pięć, godzina dziesięć. W tych granicach powinny te pierwsze gołąbki. Zresztą to już yy, nie pierwszy raz mamy stamtąd wypuszczane. No to tak mniej więcej, e, mniej więcej wiatru jakiegoś nie ma, bezwietrznie. Także jeśli by dobrze leciały, to mają ponad godzinę, dobrą ponad godzinę lotu. No, koło godziny dziesięć.
Nie powinniśmy długo czekać, bo krótki dystans, to tam prędkość szybko też spada, więc te pięć dziesięć minut robi różnicę, e, że, że o tysiąc metrów na minutę to jest osiemdziesiąt minut, a, a, a szybko to jest godzina, więc, więc to te dwadzieścia minut, piętnaście minut czekania, o które się idzie pomylić. Także życzę wszystkim dobrego lotu. Zapraszam do oglądania dzisiejszego przylotu. Zaczęło się na dobre. Dobry lot i czekamy na gołębie. Na ponad godzina lotu włączamy kamerę. O, jest parę sztuk. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Jak już się zdecydowały wejść, parę sztuk nie było, pięć sztuk nie było na locie, więc odbiłem je jako test anten wcześniej i dopiero od tutaj szóstego gołębia widać, jak gołąbki w, zaczęły wchodzić. O. Jak już się zdecydowały. Najpierw się nalatały, a potem jak już się zebrały, to już w końcu zaczęły wchodzić. O, ale szału, szału nie ma. Tak to wyglądało. No i tu końcówka. Też jedne się spóźniły trochę.
O, można powiedzieć po locie. Tam.